W tych zarzutach my wskazujemy kwotę co najmniej dwieście czterdzieści dwa miliony złotych.
Tyle pieniędzy, jak szacuje prokuratura, miała stracić rządowa agencja na ustawianych zakupach. To na razie tylko połowa pieniędzy z kwoty pół miliarda złotych, która według C B A wpłynęła na konto Pawła S. Na podstawie tych dokumentów prokuratura wszczęła śledztwo. Co ciekawe, dopiero niecałe dwa miesiące po wyborach parlamentarnych.
Nie mam takiej pewności, czy gdyby nie zmienił się rząd, to e, rozmawialibyśmy dzisiaj o, o kwestii e, kontraktów udzielanych e, firmie Red is Bad.
Po wydaniu za Pawłem S. europejskiego nakazu aresztowania i czerwonej noty Interpolu służby znalazły go w Dominikanie, skąd został sprowadzony do Polski. Zmienił obrońcę i, jak wskazuje nasz rozmówca, poszedł na współpracę z prokuraturą.
Mam wrażenie, że te kolejne zatrzymania, już po zatrzymaniu Pawła, są konsekwencją składanych przez niego, przez niego zeznań.
Paweł S. po wpłaceniu kaucji w wysokości dwóch i pół bitcoina o szacunkowej wartości miliona złotych opuścił w zeszłym tygodniu areszt i do czasu procesu będzie przebywał na wolności, jednak nie może opuszczać kraju i ma zakaz kontaktu z osobami związanymi ze sprawą. Do tej pory prokuratura w sumie zatrzymała i przedstawiła zarzuty jedenastu osobom.
Jest podejrzanym w tej sprawie, który zdecydował się na złożenie wyjaśnień.
Wszystkie osoby dotychczas objęte zarzutami, a jest to jedenaście osób, no dziesięć z tych osób to są, można powiedzieć, główni bohaterowie raportu C B A z operacji Walet.
Niemal wszyscy usłyszeli zarzut udziału w zorganizowanej grupie przestępczej. Michała Kuczmierowskiego służby znalazły w Londynie. Od września czekał w areszcie na ekstradycję. Teraz po wpłaceniu kaucji na decyzję w sprawie ekstradycji będzie czekał na wolności.
Nie mam wątpliwości, że po pierwsze nie ma na to dowodów, po drugie, że e, uda mi się w, do, obronić właśnie w sądzie to, to dobre imię. Natomiast
Dlaczego pan od razu się nie zjawił w, w prokuratorze?
byłem zatrzymany w Londynie, ponieważ e, przebywałem na wakacjach w Turcji rodzinnych. Jedyny samolot w momencie, kiedy dowiedziałem się o tym, że jest chęć zatrzymania mnie, był właśnie do Londynu i po prostu wolałem siedzieć i walczyć o ekstradycję w brytyjskim, a nie w tureckim więzieniu.
A później to sąd będzie rozstrzygał o jego winie bądź niewinności.
Pytanie, czy zdąży sąd rozstrzygnąć, bo może równie dobrze Kuczmierowski wybrać się na spacer do ambasady węgierskiej.
Zdaje się, że W środkach zapobiegawczych, nie ma na niego nałożonego zakazu zbliżania się do ambasady węgierskiej.
Czy wasze ustalenia prowadzą na najwyższe szczeble władzy w tym kraju?
W tym postępowaniu z pewnością trzeba będzie zbadać, w jaki sposób w ciągu tak krótkiego czasu, bo mówimy o kilku miesiącach, doszło do tego, że inni oferenci byli pomijani, a inni byli traktowani w sposób ewidentnie preferencyjny. Trzeba ustalić, jaka była motywacja takiego zachowania po stronie urzędników państwowych.
Zarówno Paweł S., jak i Michał Kuczmierowski, czyli główni bohaterowie afery, po wyjściu z aresztu nie chcieli rozmawiać z czarno na białym.